Pleśń śniegowa. Dzisiaj powiemy kilka słów na temat tej choroby, jak ją zwalczać, jak przeciwdziałać i co możemy jeszcze zrobić.
Jesteśmy na polu pszenżyta ozimego, gdzieś pod Bielskiem Podlaskim. Nazywam się Karol Żywalewski, jestem specjalistą do spraw agrotechniki firmy Sowul i Sowul. Firmy, która od 17 lat zajmuje się dostarczaniem i zaopatrywaniem rolników w materiał siewny.
Dzisiaj opowiem Państwu, jak dzięki zaprawom nasiennym, takim jak Maxim Power, możemy przeciwdziałać pleśni śniegowej. Gdziekolwiek się ruszymy w Polsce, ta pleśń występuje w tym roku. Jest to w szczególności spowodowane złym doborem materiału nasiennego, czy także warunkami, które mieliśmy tej zimy. Jest to choroba fuzaryjna, która mogła się przenieść nam z ziarniakami, z materiałem siewnym, ale i także mogła ona już tu być, w tym właśnie polu.
Jak możemy się ratować?
W tym momencie mamy sposobów niewiele. Możemy bardzo szybko tutaj wjechać z nawozem, jeżeli oczywiście widzimy, że jest potencjał jakikolwiek, jeżeli jeszcze węzeł krzewienia nam totalnie nie przemarzł, jeszcze damy radę pociągnąć, coś w tej roślinie jest, możemy szybko zaatakować jeszcze azotem, szybko działającym saletra załóżmy. Jeżeli jest bardzo duża pleśń, mamy dużą powłokę, możemy to zruszyć jeszcze mechanicznie w formie bronowania.
No właśnie, ta metoda dawna zapomniana, z czasów moich dziadków tak naprawdę, gdzie ja jako dziecko pamiętam ludzi bronujących oziminy, dzisiaj tego nie praktykujemy. Ale w takim przypadku, w takiej sytuacji jest to jeden z ratunków, ponieważ tutaj chemicznie nie jesteśmy w stanie zbyt wiele zrobić, a zruszenie mechaniczne, czy to broną, czy to broną chwastownikiem, które też coraz popularniejsze się stają, spowoduje, że odsłonimy ten grunt, a podrażniona, zdrowa roślina tego zboża ozimego dodatkowo jeszcze zacznie się krzewić, tak? Zruszenie jej spowoduje wzrost tego krzewienia.
Zgadza się. I oczywiście nadal nie zapominajmy, że najrozsądniejsza chemiczna strona to zaprawy nasienne. I to jest dobór jesienny.
Gdybyśmy się cofnęli do jesieni, czy Twoim zdaniem nawożenie mineralne może mieć tutaj wpływ i może w jakimś stopniu uchronić rośliny przed taką sytuacją, przed tą naszą pleśnią śniegową?
Pewnie, że tak. Wszystkie działania agrotechniczne, które wykonamy poprawnie, będą tylko na plus. Jeżeli będziemy mieli fajne zmianowanie, jeżeli dokarmimy dobrze NPK-iem, będzie tej pleśni mniej, ponieważ rośliny będą bardziej się broniły od tych wszystkich chorób fuzaryjnych.
Sytuacja jest bardzo podobna do tej, którą mamy na użytkach zielonych. My szczególnie na tych, na których mamy dużą ilość życic w składzie, obserwujemy pleśń. Tutaj niestety nasion traw póki co nie zaprawiamy od tego typu chorób, szczególnie, że są to plantacje wieloletnie. Ale teraz z wiosny możemy temu przeciwdziałać właśnie w sposób mechaniczny. Zbronowanie takiej plantacji, nie bójmy się tego, trawa bardzo lubi być z wiosny uszkodzona, po to, aby z tych węzłów krzewienia te rośliny mogły lepiej się ukorzeniać. Dzięki temu usuniemy wszystko, co martwe, stare rośliny, również częściowo chwasty. No a cofając się również do jesieni, tak jak Łukasz powiedział, właściwe nawożenie ma olbrzymie znaczenie, ponieważ fosfor czy potas są to pierwiastki troszkę pomijane na rzecz azotu. Cały czas króluje u nas ten azot, który jest tak naprawdę stymulatorem, który koniec końców osłabia roślinę. Skupmy się w takim razie na stosowaniu fosforu, potasu w tych okresach również jesiennych, po to, aby te rośliny były zdrowsze i aby lepiej radziły sobie w trudnym okresie zimowym. Przyznasz, Łukasz, że chyba taką najprostszą metodą właśnie ochrony szczególnie tych zbóż ozimych jest dobra zaprawa.
Oczywiście.
Materiał kwalifikowany, zakupowany w centralach charakteryzuje się tym, że taka zaprawa jest już na etapie produkcji nakładana na nasiona. Nasiona są nią zaprawiane. My od lat współpracujemy z firmą Syngenta, gdzie produktem, który wykorzystujemy do zaprawiania zbóż ozimych, pszenżyt, pszenic, jest właśnie środek Maxim Power. Łukasz, zechcesz rozwinąć temat tego produktu?
Maxim Power to połączenie dwóch substancji aktywnych, sedaksanu oraz fludoksionilu. Obie substancje aktywne świetnie przeciwdziałają występowaniu pleśni śniegowej. Na tym polu została zastosowana zaprawa Maxim Power i pole jest wolne od pleśni śniegowej. Jest to bardzo dobry standard, który możemy zaoferować rolnikowi. Ograniczamy przed występowaniem pleśni śniegowej, ale także wielu chorobom fuzaryjnym, zgorzele siewek oraz pozostałe choroby odnasienne. To jest istotne, ponieważ jeżeli ty, Karol, pójdziesz do rolnika, nie boisz się lustrować tych pól.
Lustracja to jest jedno, ale też często pojawiają się głosy, ale po co? Nie widać różnicy, bo tu zaprawiałem, a rok temu tej zaprawy nie było. I to prawda, ale nie w każdym roku. Przychodzą lata takie jak te, gdzie sytuacja jest dla roślin karkołomna, warunki są skrajnie niesprzyjające i kiedy w normalnych latach nawet niezaprawiane nasiona są w stanie sobie poradzić z chorobami, to w takim roku jak ten tak naprawdę tracimy potrójnie.
Dokładnie, zgadza się i tutaj w szczególności zachęcam, aby korzystać z całego dobra, jakim jest nasiennictwo.
Warto też wspomnieć, że taka zaprawa jak Maxim Power, która ma chronić rośliny, to jedno, ale w procesie zaprawiania używamy również nawozów donasiennych, które dodatkowo poprawiają wzrost, kiełkowanie oraz zimowanie roślin.
Zajmujecie się nasiennictwem. Czym się kierujecie w swojej firmie, w szczególności jakimi wartościami? Dlaczego dobieracie takie zaprawy, a nie inne? Bo są to dobre zaprawy.
Naszym celem jest to, aby rolnik, który kupi od nas materiał, żeby chciał po niego wrócić w przyszłym sezonie. Zaprawy, nawozy donasienne dobieramy tak, aby chroniły one rolnika przed podwójnym płaceniem. Ta plantacja, na której się znajdujemy, prawdopodobnie będzie nadawała się do totalnego przesiania. Czyli rolnik będzie musiał kupić kolejny materiał siewny na wiosnę, będzie musiał zainwestować pieniądze ponownie w nawozy i w prace agrotechniczne. Czyli pozornie zapłacenie więcej, raz, że za materiał kwalifikowany, dwa, za zaprawiony pewnymi środkami, nie w betoniarce, tylko tak, pozwala niejednokrotnie zaoszczędzić, a nie wbrew pozorom wydać więcej.
W profesjonalnej zaprawiarce. Dlatego dobieranie dobrej chemii od samego początku i dobrych nasion z dobrej firmy to jest klucz do sukcesu.
Łukasz, bardzo dzięki za spotkanie.
Dzięki wielkie.
Ja ze swojej strony oraz ze strony firmy Sowul dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcamy do zakupu materiału kwalifikowanego, również jarego. Jesteśmy w trakcie jego przygotowywania i wysyłki do naszych klientów. Zachęcamy do kontaktu z nami.
A ja ze swojej strony jako firma Syngenta zachęcam, jeżeli doprawiacie Państwo sami zboża jare, także możecie wykorzystać Maxim Power do tego, aby doprawić swoje zboża, które są widoczne w rejestracji.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje? Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.